Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kolba, a w dzisiejszym odcinku, jako już zbliżają się święta, jest już Wigilia, tak, 24 grudnia, no to złożymy życzenia świąteczne, tak by pasowało. Jako iż składałem te życzenia pojedynczo, tak jakby, no nie pojedynczo, bo każdemu z was to bym musiał osobno, prawda? Ale złożyłem życzenia świąteczne, starałem się. Ostatnio dla Nitrozyniaka, myślę, że mu się spodoba, jak w ogóle to obejrzy, sam napisałem. A więc zaczynajmy. Najpierw dla Restia Team. Dziś Mikołaj jest nie w sosie, elf przeleciał mu gosposie, w akcji zemsty dziad brodaty ruchnął wszystkie inne skrzaty. Renifery oburzone, bo ich tyłki też ruszone. A więc życzę wam wszystkiego najlepszego, by Mikołaj was nie tego. Tak, życzę wam wszystkiego najlepszego, Restia Team, żeby wasz serwer stał jak najdłużej, jest naprawdę bardzo fajny. Mi się podoba bynajmniej. A więc zaczynamy. Teraz dla graczy Metina. Przyjemnego szumu w głowie, wygodnego miejsca w rowie. No i może jeszcze potem spokojnego snu pod płotem, żeby pies z kulawą nogą was nie oblał, idąc drogą. Dużo czadu i uroku w nadchodzącym nowym roku. Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. Tak, teraz dla moich widzów. Żeby święta były syte, żeby rózgą były bite, by choinka w twojej chacie nie śmierdziała tak jak gacie, tylko była kolorowa, a na dole stał se browar. Na pasterkę ruszaj śmiało, ksiądz na tacy ma za mało. Daj złotówkę albo dwie i on ucieszy się. Tak, dla was też wesołych świąt, serdeczne JP. Tak, ślijcie JP Armię, oczywiście wymiatam. A więc lecimy dalej. Jak już mówimy o JP Armii, no to życzenia dla Pompa Team. Jakieś dzwonki słychać z dala, to Mikołaj zapierdala. Mimo wszelkiej dziś roboty z równowagą ma kłopoty. Alkoholu czuć aromat, najebany jak automat. Wysiadł z sani, głośno beknął, wielkiego orła jedno. Wyskoczyły mu dwa jaja, jak tu wierzyć Mikołaja. Tak, serdeczne JP. Wszystkiego co najlepsze, niech wasz serwer stoi do końca. Tak. Wesołych świąt. No i szczęśliwego nowego roku. Teraz specjalnie dla Nitro napisałem. No, myślę, że mu się spodoba, no sam pisałem. No, zobaczymy, może to obejrzy. No to dla Nitrozyniaka serdecznie JP. Żebyś wygrał z Isamu FIFA, żebyś włożył chuja w cipę, żeby w nowym roku posmywał starą mistrza polku. Potem zaproś ją na sanie, niech poczuje co to stanie. Niech wybuchnie niczym pompa, a ty wtedy powiesz pompa. A w Sylwestra się napierdol, żeby w domu był wpierdol. Serdeczne JP życzy Kolba. Tak, serdeczne JP Nitro. Oczywiście, no wiadomo, no ty ślesz JP Armię. Szczęśliwego nowego roku teraz już dla wszystkich. No tak. No, szczęśliwego nowego roku, pijanego Sylwestra. Oczywiście, wiecie tam, nie zaliczcie jakiegoś zgona, bo to jest niefajnie.
Wiem, jak to jest, ale no, spokojnie. Mam nadzieję, że podobały wam się życzenia. Szczęśliwego nowego roku, wszystkiego co najlepsze, wesołych świąt, czasu spędzonego z rodziną. No i cześć!